Pozostajemy w kręgu sztuki. Szanowni Państwo, przed nami kolejny prelegent, dr Michał Kawulok, kierownik filii Muzeum Śląska Cieszyńskiego w Wiśle, czyli kierownik Muzeum Beskidzkiego imienia Andrzeja Kuczorskiego, wspomnianego, historyk sztuki, który ukończył Katolicki Uniwersytet Lubelski, znawca twórczości Jana Wałacha, ale nie tylko, wszystkich twórców związanych z regionem Śląska Cieszyńskiego i serdecznie zapraszamy na wykład, który dotyczył będzie twórczości religijnej i ezoterycznej Czesława Kuryatty.
Proszę Państwa, Czesław Kuryatto, artysta znany na Śląsku Cieszyńskim, również na Śląsku. Pochodził z Wołynia i bardzo był związany ze środowiskiem warszawskim. Tam ukończył Szkołę Sztuk Pięknych. Natomiast późniejsze okoliczności zakotwiczyły go na Śląsku, przede wszystkim ślub z Leonią Dziewicką w Katowicach i do 1938 roku właśnie mieszkał w Katowicach. Następnie związał się z Wisłą, gdzie mieszkał do 1951 roku. Kuryatto przede wszystkim znany jest jako portrecista. Znane są również jego pejzaże, mniej martwe natury. Natomiast już twórczość religijna, powiedzmy, jest bardziej marginalna. Natomiast jeżeli byśmy jeszcze powiedzieli o innej tematyce, na przykład ezoterycznej, to już jest właściwie w ogóle nieznane. W każdym bądź razie podczas tego referatu będę Państwu różne aspekty chciał przedstawić. Zaczynam od portretu, który akurat nie jest autorstwa Czesława Kuryatty, tylko jednego z jego mistrzów, nauczycieli dydaktyków, Konrada Krzyżanowskiego, gdzie malarstwa u niego zaczął się uczyć w 1921 roku w jego prywatnej szkole w Warszawie. Niestety u Krzyżanowskiego był tylko rok, bo zmarł, natomiast potem uczył się u Tadeusza Pruszkowskiego, artysty znanego, jeszcze bardziej znanego dydaktyka. I proszę Państwa, o tym troszeczkę szerzej chcę powiedzieć, dlatego że to bardzo kształtuje sztukę Czesława Kuryatty, bo trzeba to zaznaczyć, tak jak Pruszkowski twierdził, tak potem Kuryatto, istotą sztuki jest sztuka tematyczna. I to było troszeczkę takie pójście pod prąd, Nie z awangardowymi kierunkami, które się rozwijały wtedy, czy kubizm, czy fowizm, czy jeszcze inne abstrakcyjne. Ci artyści byli wierni sztuce przedstawiającej i to jeszcze takiej najlepiej bazującej na technikach i sposobie kompozycji, barwy światłocienia dawnych mistrzów, na przykład renesansu, baroku. Oni szczególnie sobie upodobali XVII wiek i artystów holenderskich. I tutaj właśnie widzimy jeden z obrazów Tadeusza Pruszkowskiego przedstawiający jego żonę, tak melancholijnie usposobioną. I potem jak przyjrzymy obrazy Czesławy Kuryatty zachowane w Muzeum w Wiśle, najwięcej jest właśnie portretów żony, która też jak najbardziej jest melancholijna. Ale właśnie Pruszkowski mówił swoim uczniom: patrzcie na dawnych mistrzów, studiujcie dawnych mistrzów, nawet ich kopiujcie. I właśnie Czesław Kuryatto to robił, co na przykład widzimy na przykładzie jego obrazu, kopii malarstwa tablicowego z kręgu włoskiego XIV wieku Sacra Conversazione. Tutaj mamy świętego Jakuba i świętego Franciszka adorujących Madonnę z dzieciątkiem. I to, że to krąg włoski XIV wiek, wiemy dzięki zapiskom jego żony, Leonii Kuryatto, w pamiętnikach. Proszę Państwa, oprócz jak gdyby obrazów o tematyce religijnej, które artysta mógł kopiować, pojawiają się też obrazy o charakterze świeckim martwych natur właśnie z kręgu holenderskiego. I tutaj też właśnie widzimy bardzo duże wpływy tej sztuki XVII-wiecznej holenderskiej. Wiemy też z zapisków żony Leonii Kuryatto, że Kuryatto kopiował bardzo znanego weneckiego artystę Tintoretta. Wskrzeszenie Łazarza miał wykonać do kościoła Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Marii Panny w Katowicach. Na obecną chwilę nie udało mi się jak gdyby stwierdzić, co się z tym obrazem stało w tym kościele. Niemniej jednak najprawdopodobniej, a nawet z pewnością można stwierdzić, że tą kopię zamówił ksiądz Emil Szramek, dlatego że portret tego księdza znajduje się w zbiorach właśnie parafialnych tego kościoła. Teraz kilka przykładów dzieł o takiej typowej ikonografii do kościołów i też tutaj chcę powiedzieć, tego typu obrazy jak najbardziej artysta mógł tworzyć. Była to sztuka tematyczna, nie żadna aluzyjna, abstrakcyjna, więc na przykład do wnętrza kościoła Jakuba Starszego Apostoła w Lubszy na Górnym Śląsku powstały dwa obrazy z przedstawieniem świętego Antoniego oraz świętego Wojciecha. Tutaj widzimy właśnie świętego Antoniego.
A tutaj widzimy jak gdyby jedną z koncepcji do tego obrazu. Tutaj właśnie jak gdyby dzieciątka Jezus objawiającego się Antoniemu nie widzimy, natomiast tutaj już tak. No i jeszcze właśnie święty Wojciech. Proszę Państwa, te obrazy są zachowane w kościele lub przy w transepcie są dwa boczne ołtarze, gdzie te obrazy właśnie zachowane są. Widzimy, że horyzont jest dosyć nisko utwierdzony, przez to postacie przedstawionych świętych są dosyć monumentalne. Tu jak gdyby zaczątek tego, co już pani profesor Trzcińska nam pokazywała, zainteresowanie artysty wizerunkiem Chrystusa, ale te, które pani profesor pokazywała, one jak gdyby powstawały z wewnętrznej potrzeby artysty. To nie było żadne zamówienie, to nie było na sprzedaż, natomiast ten obraz jeszcze powstał na zamówienie. To kompozycja z 1936 roku, przedstawiająca serce Jezusowe do kościoła w Wiśle, w Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny w Wiśle. No i proszę Państwa, też czasami historie nam się urywają, po prostu nie wiemy, co się z tym obrazem stało. Na pewno do II wojny światowej ten obraz był z lewej strony przed prezbiterium. Potem ten kościół w Wiśle miał sporo remontów, przebudów, właśnie zwłaszcza od strony prezbiterium. Wyposażenie kościoła się tam bardzo zmieniało, w związku z tym gdzieś ten obraz nam zaginął. W każdym bądź razie na tych obrazach z przedstawieniem Chrystusa pojawiają się czasami cytaty z Ewangelii. Tutaj mamy z Mateusza: pójdźcie do mnie wszyscy, którzyście spracowani i obciążeni, a ja wam sprawię odpocznienie. Tu z kolei kolejna kompozycja o charakterze religijnym świętej, której właściwie trudno stwierdzić, co to za święta, bo mam wrażenie, że ten obraz jest niedokończony, tym bardziej, że on jest dosyć taki monochromatyczny, natomiast u Kuryatty zawsze pojawiają się pewne akcenty kolorystyczne wyraźne, natomiast tego tutaj nie mamy, w związku z tym zapewne był jakiś zamysł, natomiast artysta tego nie dokończył. Natomiast tutaj mamy ciekawy przykład przedstawienia Madonny, gdzie jak gdyby sposób przedstawienia jest według artysty, według Kuryatty, natomiast on to łączy właśnie z tymi technikami dawnych mistrzów malarstwa, na przykład temperowego, średniowiecznego w połączeniu ze złoceniami, co w tej kompozycji widzimy. Ja jeszcze szybciutko Państwu powiem, że ta kompozycja, która do dnia dzisiejszego w muzeum w zbiorach w Wiśle jest, Powstała w 1939 roku. Podobna w charakterze i stylistyce jest właśnie kompozycja przedstawiająca Chrystusa. Ona powstała rok później, w 1940 roku, ale w porównaniu do Madonny, gdzie jej twarz jest taka liryczna, to tutaj właśnie pojawia nam się duży eksperyment. Artysta bardzo geometryzuje twarz Chrystusa, zwłaszcza to widzimy w obrębie oczu, nosa, w ogóle zarysu twarzy i takiego ostrego drapowania szat. No i bardzo ciekawego tła, które też jest złocone i które jest jak gdyby całe ufryzowane w jakieś takie linie płynne albo takiego światła, które delikatnie się rozchodzi. No, że tak powiem, enigmatyczny nastrój nam to na pewno buduje. I teraz właśnie cały cykl tych obrazów Chrystusa, o których też już bardzo interesująco pani profesor Trzcińska mówiła, i one głównie powstały w okresie wojny, II wojny światowej, i chyba ostatni w 1947 roku. To też właśnie kompozycja, którą Państwo już widzieli. Taki Chrystus emanujący światłem i do tego są, proszę Państwa, integralnie przez artystę stworzone ramy, które on jak gdyby sam gruntował, żeby po prostu były integralną częścią samego przedstawienia. I tu zaskoczenie, proszę Państwa, obraz, który, gdybyśmy nie wiedzieli, z tyłu na odwrocie jest naklejka, którą dała żona artysty Leonia i zatytułowała Chrystus z uczniami. Obraz jest na tyle abstrakcyjny, że właściwie trudno by było nam definitywnie stwierdzić, że jest to Chrystus z uczniami. I w całej filozofii artysty, którą nauczył się od Tadeusza Pruszkowskiego, że jest prymat tematu nad formą, nad barwą, że te wszystkie jakby formalne rzeczy muszą być podporządkowane tematowi, to tutaj mamy inaczej. Po prostu widzimy, że ten eksperyment malarski, ta sama jak gdyby no zabawa jak gdyby z kolorem, temat temu jest podporządkowany. No i to taki zaskakujący obraz. Natomiast oczywiście możemy się jeszcze przyjrzeć innym kompozycjom religijnym. Ta taka bardziej tradycyjna ikonograficznie Święta Rodzina. Jest to nieduża kompozycja, choć tutaj może wydawać się duża i też niedokończona niestety, więc zapewne może ona się łączyła z jakimś zamówieniem do kościoła, no ale ostatecznie nie zostało to zrealizowane. Natomiast ten obraz został zrealizowany do kościoła ewangelicko-augsburskiego w Istebnej na Kurzeszowskim, jak miejscowi tam nazywają. I jest to Chrystus w ogrodzie Getsemani. Do tego artysta też wykonał taką ciekawą nastawę ołtarzową, która no, może się tam kojarzyć z pewnymi poszukiwaniami futurystów.
No i proszę Państwa, tutaj jak gdyby widzimy, że tak, artysta tworzył z własnej potrzeby kompozycje religijne. Niektóre trafiały do kościołów katolickich. Ten ostatni obraz znajduje się w kościele ewangelickim w Istebnej. Natomiast znajdziemy też projekty, kompozycje, które jak gdyby udowadniają nam, że artysta miał kontakty ze środowiskiem ezoterycznym na Śląsku Cieszyńskim, zwłaszcza skupionym wokół pisma Lotos, bo właśnie to jest okładka bardzo, że tak powiem w cudzysłowie, reklamowanej książki okultystycznej Faraon Mernefta, przepraszam, autorstwa Kryżanowskiej. Tylko znamy inicjały WJ, ja próbowałem znaleźć, ale... A, to dziękuję ślicznie. To forum, to od razu jest pomoc. Będę sobie musiał szybko zapisać. I to właśnie okładkę tego stworzył Czesław Kuryatto. Oczywiście ja bym o tym nie wiedział, gdyby nie pamiętnik Leonii Kuriatty, jego żony, która o tym po prostu napisała wprost, bo nie wiem, może, że Państwo znają tą książkę, ale obawiam się, że otwierając tą książkę możemy nie poznać autora tego projektu. Trzeba to jak gdyby dojść do oryginału, bo za chwileczkę się też przekonamy, że jak Kuryatto tworzył okładkę do Lotosu, to my jak gdyby oglądając to pismo po prostu nie jesteśmy w stanie się dowiedzieć, że on stworzył tą okładkę albo że tam tworzył winiety. Więc jak gdyby to projektował, ale jak gdyby wychodzi na to, że się tym nie afiszował. Tutaj z kolei pojawiają się też portrety osób właśnie związane między innymi z tym Lotosem, który zresztą w latach 1937-1939 jego siedziba redakcji mieściła się w Wiśle, a są już to lata, gdzie artysta często przyjeżdża do Wisły, a od 1938 roku tam mieszka. Więc oczywiście poznał Andrzeja Podżorskiego, założyciela Muzeum Beskidzkiego w Wiśle, filii właśnie tutaj Muzeum Śląska Cieszyńskiego, który sporadycznie do Lotosu również pisał, między innymi o wiślańskich zbiorach Juliana Ochorowicza, oczywiście zbiorach bibliotecznych, jak również sporadycznie tworzył ilustracje do Lotosu, między innymi dzwon, którego wnętrze to był właśnie kwiat lotosu. Więc tutaj mamy portret właśnie Podżorskiego według Kuriatty. Natomiast właśnie w 1945 roku artysta też stworzył Rysunek przedstawiający jednego z czołowych poetów i filozofów kręgu ezoterycznego, Rabindranatha Tagore, o ile dobrze wymawiam imię i nazwisko tego poety, zresztą notabene laureata literackiej Nagrody Nobla, którego fragmenty tekstów jak najbardziej publikowano również w Lotosie. Nie wiemy, czy ta kompozycja była jak gdyby studium, takim szkicem do portretu, który mógł jak najbardziej powstać na zamówienie. Tego niestety nie wiemy, ale zachował się właśnie rysunek. No. I proszę Państwa, kolejna bardzo ważna i czołowa postać redakcji Lotosu, Maria Florek. I właśnie jej portret powstał w 1946 roku. Również stworzył go Czesław Kuryatto. I tutaj w prawym górnym narożu możemy przeczytać: dla pani Marii Florkowej w dowód serdecznej życzliwości Kuryatto, 1946 rok. No, przedstawił w typowy sposób dla siebie, bawiąc się światłocieniem. I najczęściej u artysty jest tak, że postać naświetla, a dużo razy właśnie tło jest ciemne. I tak właśnie jest również z tym portretem. Pani profesor właśnie Trzcińska już pokazywała też wizerunek Jana Hadyny, więc jak najbardziej portret redaktora naczelnego w tej galerii portretów związanych z Lotosem musiał powstać. Rzeczywiście Hadyna tutaj ma za sobą bardzo ciekawe tło. To jest takie kosmiczne tło, jakieś smugi, gwiazdy, planety pojawiają się w tle i jak gdyby budują nam tajemniczość tego przedstawienia. Wreszcie też pokazywana okładka właśnie Lotosu. I to jest, proszę Państwa, też ciekawe, że tak jak już mówiłem, oglądając te Lotosy, bo to była taka zbiorcza okładka dla numerów wydawanych w latach 1947-1948, ale oglądając my po prostu nie poznajemy autora tej okładki. Dopiero jak po prostu mamy w zbiorach właśnie w Wiśle różne rysunki artysty, no nagle po prostu pojawia się ta okładka, ale ona też nie jest sygnowana imieniem i nazwiskiem artysty. W każdym bądź razie mamy lotos, mamy kręgi, mamy postać enigmatyczną w kręgach, która usadzona jest na tej środkowej literze T, no i pojawiają nam się promienie słoneczne. Artysta też stworzył okładkę do książki, która chyba nigdy nie została wydana, dlatego że ja po prostu szukałem, szukałem, szukałem i nie znalazłem, chyba że ktoś z Państwa tutaj zna tą książkę. Kościesza, niewidzialne ciała człowieka.
Znam Mickiewicza.
Ale to tego nie znamy. Chodkiewicz napisał taką samą, tym samym tytułem i w tym samym czasie.
Aha, tytułem. Mhm. Bo to właśnie mamy sygnaturę 1948, tak. Ale tu ciekawa rzecz, mamy sygnaturę artysty, CK, prawda? Czesław Kuryatto. No. No i tutaj oczywiście w kręgu redakcji Lotosu też pojawia nam się wspominany Tomasz Ogierman Mański, który, jak pani profesor Trzcińska mówiła, bardzo popularyzował właśnie twórczość Boinry, który oprócz tego, że zajmował się pisarstwem, również malował. I właśnie ten wizerunek Chrystusa, w kontekście tych wizerunków Chrystusa, które pokazywaliśmy wcześniej, no jak najbardziej po prostu są te analogie. Oczywiście ja też próbowałem w historii sztuki no, znaleźć inne analogie i to w sztuce dawnej, którą jak najbardziej Kuryatto się interesował. I tak jak gdyby takie wizerunki twarzy Chrystusa na wprost, to one oczywiście się pojawiają w Kościele Wschodnim, zwane mandylionami, natomiast w Kościele katolickim Vera Ikon, czyli chusta Weroniki. I prawda, to są właściwie cudowne wizerunki, jak gdyby nie tyle malowane, wyobrażane, co po prostu jest to odbicie twarzy Chrystusa. Ale na tych wizerunkach, o których mówię, najczęściej w tle pojawia się chusta. No rzeczywiście ta chusta Weroniki i jak gdyby zaznacza nam to odbicie. Natomiast u Kuryatty czy u Boinra zawsze nam się po prostu pojawia twarz połączona z popiersiem, prawda? Więc ja jak sobie tak dopowiadam, że jak gdyby jest to jak gdyby bardziej materialne przedstawienie postaci Chrystusa od tych pierwowzorów, od których mówiłem, na przykład tych, które w średniowieczu występowały. No i warto jeszcze może powiedzieć, że u Boinry oprócz znanego portretu Chrystusa pojawia się wiele takich pejzaży, które jakby powstały w starożytnej Grecji, ale jest potem cały jak gdyby zbiór obrazów, które ja tak po prostu nazywam, które są takie kubizujące bądź też futurystyczne, gdzie no, rzeczywistość nas otaczająca jest bardzo zgeometryzowana. No i czasami jednak u Czesława Kuryatty tego typu poszukiwania geometryzujące, przynajmniej w tłach, również się pojawiają, jak chociażby w tym autoportrecie. Albo na przykład dość ciekawe, to jest, proszę Państwa, projekt ramy do tonda, które przedstawiało Madonnę z Dzieciątkiem, ale właśnie pojawiają nam się po prostu linie faliste, które jakby sugerują wodę, linie promieniste, no oczywiście słońca.
Albo jeszcze, proszę Państwa, motyw słońca w ogóle się pojawia w sztuce użytkowej u Kuryatty i ten jest na przykład projekt lustra do jego domu. I proszę Państwa, ja niestety tego nie przygotowałem, ale te lotosy sobie przeglądałem i od czasu do czasu pojawiają się też winiety, gdzie ten motyw słońca się pojawia. Czy to jest autorstwa Kuryatty? Czytając pamiętniki Leonii Kuryatty, ona mówiła, że do lotosu tworzył winiety. Więc najprawdopodobniej te winiety również są jego autorstwa. No i proszę Państwa, po całej schadzie Czesława Kuryatty, który jego prace trafiły do Muzeum Beskidzkiego w Wiśle w 1961 roku, oprócz takich typowych obrazów, które są sygnowane przez artystę, w tym zbiorze na przykład znalazł się taki obraz. Chrystus wśród Beduinów, prawda? I w inwentarzu nie jest napisane Czesław Kuryatto, no ale jak gdyby pochodzi z jego domu, więc możemy sobie zadawać pytanie, czemu w jego zbiorze się znajdował, albo na przykład taki przykład maski. Jest jeszcze taka maska egipska z takimi koluminkami po bokach. Niestety fotografii tutaj nie przyniosłem. Albo takie maski się pojawiają, gdzie już bym jednak bardziej mógł stwierdzić, że to jednak jest odlew, który zrobił Czesław Kuryatto. I tak inspirując się też urodą swojej żony, dlatego że ona najczęściej mu pozowała i że tak powiem, mimo że ta postać jest bardzo geometryzowana i taka bardzo tajemnicza, to ja jednak tam widzę po prostu pewne cechy urody jego żony. Także proszę Państwa, to tak w telegraficznym skrócie, bo już pewnie minęły ten dozwolony czas. Dziękuję za uwagę.
Bardzo dziękuję.